Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozwólmy się poprowadzić słowom Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana Jezus powiedział do Tomasza: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie, to Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. O cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Jezus objawia siebie jako prawdziwą i żywą drogę, jako drogę do poznania Ojca, jako drogę do spotkania z Nim. To wejście w relację z Jezusem, tym, który zbawia, Jezusem, tym, który jest żywym słowem wypowiedzianym do nas przez Ojca, ona prowadzi do odkrycia siebie w tej przestrzeni bycia synem i córką. Jak wiele czasu swojego życia poświęcasz na to, żeby odkrywać to, kim jest Jezus, żeby poznawać Go, żeby kontemplować Jego życie, żeby ta bliskość, zażyłość z Nim wprowadziła cię w doświadczenie bycia przy Ojcu, żeby to, kim jest Jezus, objawiło ci osobę Ojca. Potrzebujemy bardzo świadomej relacji z Ojcem. Potrzebujemy zakorzenienia w tej relacji, bo to w niej budujemy poczucie własnej siły, bo to w tej relacji jest budowane poczucie naszej wartości, bo to dzięki tej relacji, jeśli jest dojrzała, nie boimy się spotkania z tym, co odrębne, odrębne, spotkania z innym. Nie boimy się, że to wstrząśnie, zachwieje naszym życiem, że będziemy musieli pod wpływem ideologii czy poglądów innych ludzi zmieniać się. Skoro będziemy wiedzieć, kto nas zrodził, gdzie jest nasze źródło, co stanowi o naszej tożsamości. Wtedy żadne zewnętrzne ideologie nami nie wstrząsną.
Nie będziemy się bali, że jeśli ktoś ma inne poglądy, my też je musimy zmienić. Popatrz na tą relację, jaką masz z Bogiem jako Ojcem, bo może tu jest źródło lęku, w którym żyjesz, że tej relacji jeszcze nie zacząłeś budować. Spójrz dziś na Jezusa. Popatrz na Jego życie. Popatrz, co Jego misja opowiada o Ojcu, który cię zrodził, o Bogu. Duchu Święty, Boże żywy, objaw mi mojego prawdziwego Ojca, Boga, który zrodził mnie z miłości. Amen.